Poprosimy o podkład w odsłuchach. O, dziękuję pięknie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Wojskowy Sąd Rejonowy w Gdańsku skazał Siedzikównę Danutę vel Zalewską Inę pseudonim Inka i Feliksa Selmanowicza pseudonim Zagończyk na karę śmierci, utratę praw publicznych i obywatelskich praw honorowych na zawsze. Wyrok wykonać.
Po zdrajcach narodu polskiego.
Niech żyje Polska!
Ognia!
Dlaczego Gdańsk, dlaczego Orunia? Inka czekała 69 lat na to, żeby ją odnaleźć. Jest pomnik, jest mnóstwo entuzjazmu, są ludzie, którzy chcą się spotykać, chcą na ten temat rozmawiać. Zapał, pomysł, no i przede wszystkim odkłamanie rzeczywistości, odkłamanie historii. Jedna osoba przywrócona, odnalezione szczątki osoby szczególnie bliskiej metropolicie gdańskiemu, Sławojowi Leszkowi Głódziowi, dlatego że Inka pochodziła z jego ukochanego Podlasia. Piękny dzień, piękne wydarzenie, tłumy ludzi. Samo odsłonięcie pomnika, takie doniosłe, patriotyczne, to jest moment, ale żeby powstał, no to trzeba się troszkę natrudzić, trzeba się zorganizować. Powstał komitet organizacyjny. Mieliśmy tutaj mentora, który troszkę sterował tym przedsięwzięciem. Myślę, że w niedalekiej przyszłości możemy tutaj organizować spotkania młodzieży, szczególnie młodzieży, bo do nich się przede wszystkim kierujemy. Chcielibyśmy, żeby się tutaj odbywały lekcje historii pod chmurką. Bardzo ważna inicjatywa, która będzie ten patriotyzm rozbudowywała. Dzisiaj jest mała wiedza o tego typu rzeczach.